To o czym pikantnym dziś porozmawiamy? Od czego zaczniemy? A, już wiem. No to zaczęło się. Mamy nowy rok i ja obiecałam Wam 52 książki w nowym roku i słowa dotrzymam. Będą 52 książki. Dużo więcej będzie czekało w swojej kolejce. Może uda nam się więcej. Zobaczymy, czy Wam ta seria o książkach się spodoba. Jeżeli Wam się spodoba, komentujcie, pytajcie. Jeżeli macie ochotę dorzucić jakąś inną książkę, chcecie mi coś polecić, albo uważacie, że coś jest godne uwagi, tak, przeczytaliście gdzieś coś fajnego, słuchajcie, śmiało piszcie mi w komentarzach, dawajcie znać, że warto coś mieć, być może to mam, albo Monia, proszę Cię, rzuć okiem na jakąś książkę, chętnie to też zrobię. Wprawdzie mam przygotowane 52 książki na ten rok, zawsze można zrobić, słuchajcie, coś ekstra. Od czego zaczynamy? Moim zdaniem od jednej z bardziej fantastycznych książek na polskim rynku. Słuchajcie, jest to książka pisana przez Polaków, o Polakach i o naszych problemach, więc dlatego uważam, że słuchajcie, każdy powinien ją przeczytać. Nie tylko mężczyźni, ale również wszystkie kobiety, które są w związkach z mężczyznami. Tadam! Sztuka obsługi penisa. Nie wiem, czy ją znacie. Ja ją mam, czytam od wielu lat, czasami sobie do niej wracam, ponieważ są tu takie, mam pozaznaczane takie fajne, słuchajcie, momenty, które od lat mnie bawią albo powodują taką <laughs> łezkę wokół. Dlaczego powinniście tą książkę przeczytać? Przede wszystkim dlatego, że jest w niej masę praktycznej wiedzy o penisach. Od pełnej obsługi, od tego, jak penisy wyglądają, jaki powinny mieć rozmiar, co jest ok, co nie jest ok, tak? Z różnymi, słuchajcie, rysuneczkami, od prawdziwej, znaczy prawdziwej, kurczę, każda jest prawdziwa, ale chodzi mi od takiej, od poprawnej masturbacji, czyli taka masturbacja, która powinna być, jak w ogóle powinna prawidłowo masturbacja wyglądać, kiedy masturbacja szkodzi, kiedy można się od tej masturbacji uzależnić. Więc takie bardzo podstawowe rzeczy. Są świetne teksty w związku z kobietami. Panowie, bardzo często okazuje się, że wy myślicie, że proponujecie seks, a zupełnie tego nie robicie. W tej książce <laughs> przeczytacie, jakie zdania wcale nie sugerują, że chodzi Wam o seks. Dlaczego, kiedy pada jakieś hasło, jakiś tekst, to w 90 paru procentach możecie się spodziewać od kobiety nie.
Dlaczego kobiety mówią nie? Tu jest to naprawdę fajnie opisane i to jest dialog, tak? Czyli taka męska rozmowa, ale to jest coś więcej niż rozmowa, ponieważ rozmawia tutaj specjalista, tak? Czyli doktor Andrzej Gryżewski. Na dodatek, bo czasami mówicie mi, no dobra Monia, gadasz o penisach, penisa nie masz. Doktor Andrzej Gryżewski, zakładam, że penisa ma, jest mężczyzną. Rozmawia razem z Przemysławem Pilarskim. Ta rozmowa jest taka, wiecie, taka fajna, lekka, ale męska. Więc macie tutaj męski punkt widzenia i to faceci tłumaczą Wam, dlaczego Wam te kobiety odmawiają, tak? Dlaczego nie mają ochoty na seks. Babeczki, kobitki kochane, to jest książka, którą Wy też absolutnie musicie przeczytać. Zobaczycie, że czasami to, co Wy myślicie, albo to, co Wy słyszycie, albo to, co się Wam wydaje, to nie zawsze jest to, co, tak jak to naprawdę jest, albo jak to wygląda. Więc słuchajcie, zarówno mężczyźni, jak i kobiety znajdą tutaj masę faktów, <laughs> masę praktycznych wskazówek, masę rad, co zrobić. Ja osobiście bardzo lubię początek, kiedy to mężczyzna przychodzi do gabinetu seksuologa i przyprowadza jego penisa, bo to penis ma problem, nie mężczyzna. Więc tak, czasami to właśnie tak jest, że jakby kiedy jest ten problem, to problem nie dotyczy przecież wspaniałego całego mężczyzny, ale tego penisa, który no, ma tam jakąś dysfunkcję. I słuchajcie, to też pokazuje pewne rzeczy, dlaczego właśnie mężczyźni tak podchodzą do tych problemów związanych z penisem. Tu znajdziecie też informacje o tym, jak dbać o zdrowie, co zrobić, żeby ten penis fajnie funkcjonował. No i oczywiście dowiecie się, co zrobić, żeby częściej słyszeć tak od kobiety niż nie. Ja Wam cały czas przypominam, tak? Jeżeli nie wiecie dalej, jak tego zrobić, to sięgnijcie po mój ebook, jak nie w sypialni zamienić na tak. Ja tam daję praktyczne wskazówki, tam jak krowie na rowie tłumaczę, co zrobić, żeby ten fajny seks mieć. Tutaj macie obsługę penisa, czyli to, żeby Wasz penis działał sprawnie, żeby Wasza kobieta wiedziała, o co w tym wszystkim chodzi, a Wy, żebyście się nie musieli wstydzić, żebyście, słuchajcie, wstydu w ogóle nie ma, ale to tak nas nauczyli nas się wstydzić. Chodzi o to, żebyście byli dumnymi, fajnymi posiadaczami swojego penisa, żebyście potrafili rozmawiać z kobietami o seksie, żebyście wiedzieli, o co chodzi z tym tak, nie w sypialni, bo tutaj też to fajnie jest pokazane. No i co? No i chyba z grubsza tyle. Myślę, że to jest taka pozycja, którą po prostu warto kupić, warto do niej wracać, bo ma masę, naprawdę masę takich praktycznych wskazówek, rozwiązań. Obala różne mity, pokazuje schematy myślowe, które no niestety nam szkodzą, wcale nam nie pomagają w tych relacjach, a panowie po mistrzowsku je rozbrajają. Moim zdaniem naprawdę w każdej biblioteczce takiej domowej, nie musi być taka wielka jak moja, ale ja już Wam nieraz tłumaczyłam, że ja mam świra i pierdolca na punkcie książek, więc Jeżeli macie mieć w domu kilka książek, to to powinna być jedna z nich. Tak moim skromnym zdaniem. No, więc w ogóle ta seria jest świetna, ale o tym jeszcze na pewno będziemy rozmawiać. Na dzisiaj to tyle. Sztuka obsługi penisa. Zapamiętajcie sobie. Buziaki.